No dobra.
Co my teraz tutaj mamy?
Co by teraz tutaj zepsuć?
Tak.
<laughs> Mamy Nissana Terrano do zepsucia. Tym razem klasyczny Japończyk z silnikiem diesla. Sporo lat młodszy od poprzedniego, a wcale nie droższy. Jakiś haczyk? Owszem, większy przebieg, ale o tym za chwilę. No właśnie, w wersji pięciodrzwiowej, tak zwanej długiej był i w wersji trzydrzwiowej krótkiej, trzydrzwiowa, czysta ekstrawagancja motoryzacyjna, piękne, zwarte, niewielkie auto terenowe, na bardzo dużo pozwalające w owym terenie.
Tak.
Tu mamy jeszcze furę doinwestowaną, czyli jeszcze troszkę zmotaną terenowo.
No właśnie widać, tak.
Mamy delikatny lift zrobiony tego samochodu, mamy snorkel, mamy opony bardzo poważne, bardzo wysokie, typu, no, M T ki, tak jest.
No właśnie widzę, że M T E K
Za dużo, czy jak w sam raz?
trochę za dużo, no ale lepiej mieć więcej niż za mało.
I rzeczywiście mamy, zobacz, jeszcze poobcinane zderzaki, co nam nie ogranicza tutaj, prawda?
Tak.
Zwisu przedniego ani tylnego. To ciach, otworzymy drzwi, bo to nie jest pokrywa, tylko o!
No bagażnik nie jest za dużo, ale wystarczający. Nie będzie się dużych rzeczy woziło, zawsze się coś zmieści. Jakaś walizka czy coś, to się zawsze zmieści.
Specjalnie wyjęto tutaj tapicerkę, tak samo z wnętrza, jak i z bagażnika, że jeżeli się coś tam naleje tej wody troszkę, to, to łatwiej to wszystko wyczyścić.
Mhm. To łatwiej wys...
Są haki, można bagaż przymocować, że gdzieś tam jakieś właśnie trawersy, jakiś teren, żeby to nie latało wszystko.
Tak, zamocować.
Po pierwsze ze względu na komfort i żeby się nie potłukł ten bagaż, a poza tym też bezpieczeństwo, nie?
Tak.
Tutaj, które, że jakby gdzieś rolkę strzelić.
A tu widzę, że mamy jeszcze jakąś, jakieś światło domontowane, tak? Jakiś halogen czy coś w tym stylu?
Do biegu wstecznego. No i coś, co mi się też tutaj bardzo podoba, czyli płyta osłaniająca silnik. A to są te podstawowe terenowe rzeczy, które trzeba robić, bo można potem pójść dużo dalej, więcej, wzmacniać silnik i tak dalej, ale to są takie elementy, które, no.
Tak. Ale podstawy są.
No i mamy dieselka tutaj.
No i dobrze.
Cieszymy się czy nie?
Cieszymy się.
To otwieramy, dawaj.
I co my tu mamy pod tą maską?
Auto jest z dwa tysiące czwartego roku, ma trzysta trzydzieści tysięcy przejechane.
No to trochę ma jak na diesla przejechane, trochę ma.
Trochę ma, tak, ale to były, to jest ten dwa siedem turbo diesel z intercoolerem. Bardzo dobra jednostka, zresztą widać po nim, że zobacz, to jest... To tak jakby nikt nigdy nic nie tykał, prawda?
Tak.
sto dwadzieścia pięć koni.
No podobnie, to chyba wystarczy.
To co, powoli do środka?
Tak, a powiedz mi jeszcze, jaka cena jest tego samochodu?
Cena jest, mój drogi, wyjściowa dwanaście tysięcy.
To jest cena wyjściowa, tak?
Tak. Auto ma wysoki przebieg, ale dzięki temu jest bardzo tanie. W zasadzie tańszego, sprawnego, krótkiego Terrano nie znaleźliśmy. Podobne auta z mniejszymi przebiegami wyceniane są na prawie dwadzieścia tysięcy, a te najładniejsze kosztują ponad dwie dychy.
Wygodniej jest tu niż i fajniejszy jest.
Troszkę bardziej nowoczesne jednak, to siedem osiem lat różnicy, prawda?
Tak, nowoczesny, tak. Tak, to już robi różnicę.
Patrzę, czy klima jest. Jest klima, ta, jest schładzacz.
Jest, jest, jest klima, jest.
Tu trzeba tylko uważać na sprzęgło w tym samochodzie. No, były jednostki mocniejsze, była jednostka trzylitrowa, to ona miała tendencję do przegrzewania się. Typowych usterek tego silnika nie ma, tego dwa siedem, ale na sprzęgło i na skrzynię trzeba uważać, bo łatwo zepsuć, a jak się posypie, to skrzynia też dosyć droga.
Mhm. To już koszty.
No. Wyposażenie?
To podstawowe, wszystko to, co trzeba na, na podstawie jest.
Jeszcze jedna ważna rzecz, zanim ruszymy w teren, bo tam musisz też sobie tutaj popatrzeć.
Tak?
Popatrz sobie na tę dźwignię teraz, a ja ci zepnę sprzęgiełka tutaj przy piastach przedniej osi, żebyśmy mieli o, dobrą i dostatnią jazdę terenową.
Mhm.
Jedno. Ale się dzisiaj ochoczo pracuję przy tych samochodach, prawda? No. Te sprzęgiełka pozwalają odłączać koła od półosi. Niby prymitywne, ale dzięki temu auto na asfalcie mniej pali i mniej zużywa napędy. Terrano ma podobną długość co Kia, ale jest od niej o trzysta kilogramów cięższe. Prześwit też jest spory, a ten egzemplarz dodatkowo ma jeszcze podniesione na ramię nadwozie. Turbodiesel ma wysoki moment, a po włączeniu reduktora jest mocny jak ciągnik rolniczy. Ku naszemu zaskoczeniu auto nawet ma klimatyzację. Właściciel pozbył się tapicerki, więc w razie czego można nurkować bez obaw.